Witajcie, szczęść Boże, spotykamy się.
Szczęść Boże.
Tydzień piąty, drugi, drugi rok formacji, część druga. Jest to dzień piąty, który nosi tytuł Wola, posłuszeństwo Bogu. Jest to dzień, który mnie przynajmniej przyprowadził do takiego pełnego zrozumienia, co to jest moja wola i jak tą wolę wykorzystywać, żeby być posłusznym Bogu. Co to jest w ogóle wola? Może od tego zacznijmy.
Jest chęć jakaś.
Jest to element naszej osobowości, z którym są związane nasze pragnienia i nasze decyzje. Ona kieruje w pewien sposób naszymi, yy, tym, co czujemy, naszymi reakcjami na różne rzeczy, yy, naszymi decyzjami, które się mogą pojawiać w życiu. Tutaj mamy odesłanie do Dziennika Nowego Życia do czternastego tygodnia. Ten tydzień...
To nosi tytuł Nowe Normy.
Tak. Są to pewne wskazówki, pewne zasady, które regulują nasze życie chrześcijańskie. Jeżeli przyjmiemy te wszystkie nowe wytyczne w naszym życiu, to będziemy wiedzieli, jak uzdalniać swoją wolę do tego, żeby podążała za wolą Bożą. Jest to niejako poddanie naszej woli, woli naszego Stworzyciela i tutaj możemy mówić w tym momencie o zależności stworzenia. My przyjmujemy prawdę, że to Pan Bóg nas stworzył i naszą wolę poddajemy Jego woli. Więc czujemy się, można tak w skrócie powiedzieć, w obowiązku do spełniania Jego oczekiwań względem nas. I co więcej, jest to nie przykry obowiązek, nie coś, co wymaga od nas jakiegoś potężnego uniżenia się, chociaż na pewno to poddanie woli uniżeniem w stosunku do Pana Boga jest, ale jest to coś, co przynosi nam, przynajmniej mi, radość. Znajduję w tym prawdziwą wolność, znajduję w tym szczęście, znajduję w tym zadowolenie.
Jest fragment z pierwszej księgi Samuela. Przeczytać go?
Przeczytaj.
Bo to a propos posłuszeństwa.
Mhm.
Właśnie, lepsze jest posłuszeństwo od ofiary, uległość od tłuszczu baranów. Takie działanie oznacza poddanie naszej woli Bogu. Akceptujemy w ten sposób fakt zależności stworzenia od Stwórcy. Jeśli umysł nie ma informacji, czego oczekuje od nas Bóg, to wola nie może być mu poddana.
No właśnie, więc najpierw musimy nakarmić nasz umysł tym, co Bóg do nas mówi. Na przykład przez Pismo Święte, na przykład przez nauczania, konferencje, nawet Eucharystię, która też w pewien sposób nas kierunkuje. Jeżeli mamy napełniony umysł tymi treściami, dobrymi katolickimi treściami, wtedy możemy dopiero mówić o pewnym poddaństwu Panu Boga. No bo to jest taki przykład, teraz mi przyszedł do głowy, ktoś, kto chciałby się nauczyć jeździć samochodem.
Żeby się nauczyć jeździć, musi najpierw poznać przepisy ruchu drogowego, przejść jakieś szkolenie praktyczne i dopiero wtedy może zacząć jeździć samochodem. I tutaj podobnie jest z naszą wolą. Żeby poznać Pana Boga, trzeba się zagłębić w Jego słowo chociażby i, i posłuchać, co On do nas chce powiedzieć.
Jest tutaj piękny psalm i też fragment tego psalmu należy sobie wynotować. I ten fragment z psalmu czterdziestego, werset dziewiąty brzmi następująco. Jest moją radością, mój Boże, czynić Twoją wolę, a prawo Twoje mieszka w moim wnętrzu. No to.
Moją radością jest czynić Twoją wolę. To jest to, o czym właśnie mówiłem, że czasami musimy zwalczyć naszego człowieka wewnętrznego, który się nie zgadza, który się buntuje, który żyje jeszcze światem, żeby poddać się woli Bogiej, woli Bożej. Jest to proces, nie dzieje się to od razu, chociaż są takie przypadki, gdzie Bóg jednym słowem potrafi zmienić naszą rzeczywistość. Tutaj w tym zeszycie Nowego Życia jest podany przykład z kimś, kto przez dziesięć lat używał wulgaryzmów i bardzo trudno, albo wręcz niemożliwe jest dla niego, żeby przejść od razu z dnia na dzień do pewnych przekonań, pewnych doświadczeń, które te wulgaryzmy z jego życia wycinają. Bóg może to oczywiście zrobić w momencie, natomiast bardzo często Bóg wymaga od nas takiego zaangażowania, naszej pracy włożonej w to, a to już stanowi pewien proces.
No, czyli co? Czytać Rzymian, werset dwudziesty trzeci z rozdziału siódmego? Tak, przeczytam go, bo właśnie on dotyczy także woli.
Przeczytaj. Mhm.
W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, który tocze walkę z prawem mojego umysłu i bierze mnie w niewolę pod prawo grzechu mieszkającego w moich członkach. Prawo inne, który to... No właśnie. Ciało jest yy, grzeszne, a wola może być już podporządkowana woli Bożej. I tutaj czasem trudno jest okiełznać yy, grzeszność ciała. Bo w innym fragmencie yy, Paweł,
O piętnastym wersecie mówisz: nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię.
tak, pisze nas, co chce, ale to czego nienawidzę.
Więc nawet jeżeli nasz umysł przyjmuje pewnie prawdy, pewne prawdy Boże, którymi się chcemy kierować, to stykamy się jeszcze z tym starym człowiekiem, który żyje według ciała i wpadamy w grzech. Mamy świadomość, że to jest grzech. Mamy świadomość, że chcemy iść inną zupełnie ścieżką naszego życia, ale cały czas tkwimy jeszcze w tym starym człowieku.
Ale nie jesteśmy sami, bo mamy Ducha Świętego, który, Rzymian osiem dwadzieścia sześć, podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości.
Mhm.
Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. To nie też nie, nie dotyczy chyba tylko i wyłącznie sytuacji, kiedy jesteśmy na modlitwie, tylko właśnie w różnych innych sytuacjach.
Całego życia naszego. Ale jeszcze jeden fragmencik, to jest drugi list do Koryntian, dwunasty rozdział, dziewiąty werset.
Wystarczy Ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Wystarczy Ci mojej łaski. No właśnie, mając świadomość, że Chrystus jest z nami, pozwalając nam przechodzić pewne doświadczenia, które są dla nas takie bardzo niekorzystne i można by było powiedzieć, że bardzo dołujące, bo wpadamy w grzech, jednocześnie mając świadomość Bożej obecności, widzimy w pewnym procesie naszego życia, przemiany naszej duchowości, że te doświadczenia nas umacniają. Jeżeli my cały czas będziemy odnosili się do Słowa Bożego, cały czas będziemy wzywali pomocy Ducha Świętego, cały czas będziemy się oddawali pod opiekę Chrystusowi, to będziemy widzieli, że te doświadczenia, które się będą pojawiały, one będą wywierały coraz mniejszy wpływ na nasze życie. My będziemy je potrafili coraz skuteczniej od siebie oddalać, ofiarując się Chrystusowi.
Tu jest mowa o słabościach, ale żeby usunąć owe słabości, które towarzyszą chyba każdemu z nas, mamy sobie przypomnieć cztery elementy wytrwałości z pierwszego tygodnia odpowiedzialności za siebie.
Tak, ja je wypisałem.
Ja też je wypisałam.
Systematyczność, odporność, decyzja i ćwiczenie.
Podejmij dziś jedno małe postanowienie, jedno, i wykonuj je przez tydzień.
Tak, ja już sobie wymyśliłem, co prawda nie zapisałem, ale wymyśliłem sobie to postanowienie.
Ja się będę przez tydzień modlić psalmem czterdziestym, bo mi się bardzo spodobał.
A ja codziennie przez tydzień, przychodząc rano do pracy, będę zaczynał od przynajmniej kilkuminutowej adoracji Najświętszego Sakramentu, bo mamy taką możliwość, a dopiero później zejdę do pracowni. Mamy teraz, słuchajcie, jedenasty rozdział listu do Rzymian, przewidziany na ten dzień. Już sobie go otwieramy. Jest on dosyć długi, więc nie będziemy go czytali w całości. Natomiast no, jest tutaj pewna, pewne zdarzenie, które dla mnie jest takim dosyć mocnym doświadczeniem. Pan Bóg pozwala, żeby część Izraela odsunęła się od Niego, dopuszczając ich odejście, dopuszczając sprzeniewierzenie się prawdziwemu Bogu. Zostawia tylko siedem tysięcy mężczyzn, którzy się nie pokłonili Baalowi. I przez to doświadczenie, tak jak później jesteśmy w stanie przeczytać, dopuszcza, żeby poganie się w to miejsce nawrócili. Święty Paweł, który był apostołem pogan, przyprowadza tych pogan do Pana Boga. Porównanie jest do tego, że jeżeli mamy drzewo, z którego zostaną obcięte gałęzie i wszczepione zostanie dzika, dziczka oliwna, jak to jest nazwane, to przeczytaj ten fragment może.
Mhm. Tak, ja to mogę przeczytać, jak chcesz. Bo Bóg ma moc wszczepić ich ponownie, albowiem tu jest mowa o Żydach. Bo Bóg ma moc wszczepić ich ponownie, albowiem jeżeli ty zostałeś odcięty od naturalnej dla ciebie dziczki oliwnej i przeciw naturze wszczepiony zostałeś w oliwkę szlachetną, o ileż łatwiej mogą być wszczepieni w swoją własną oliwkę ci, którzy do niej należą z natury.
No właśnie, mając doświadczenie bycia przy Bogu, różne nasze koleje życiowe powodują różne nasze etapy przebywane w życiu. Czasami jest to odejście od Boga niestety, czasami jest to pójście w stronę świata. Natomiast jeżeli zapoczątkowaliśmy nasze życie, czy poprzez rodziców, czy poprzez nasze same decyzje już na początku życia, że chcemy przy Bogu trwać, potem się to pozmieniało, to jesteśmy potraktowani jako wszczepienie się właśnie w to drzewo oliwne, które zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej jak gdyby przyjmie nasze, nasze pędy, żeby się wszczepiły w niego. Czyli powrót do Chrystusa jest zdecydowanie łatwiejszy.
I tu jest taka, wiesz, no co mnie tutaj właśnie zaskoczyło, niby to czytałam już tyle razy, ale albowiem Bóg poddał wszystkich nieposłuszeństwu, aby wszystkim okazać swe miłosierdzie, o głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga. Czyli to tak naprawdę od Boga zależy, kto idzie za Nim, kto nie, kto zostanie wszczepiony i będzie trwał, a kto nie. W każdym razie chodzi o to, żebyśmy nie poniżali, nie potępiali Żydów, przede wszystkim tych, którzy Jezusa nie przyjęli, dlatego że oni są ciągle ludem wybranym.
No, może nie tylko Żydów, w tym momencie już w naszym obecnym świecie, tych wszystkich, którzy Chrystusa nie przyjmują. Czy to są Żydzi, czy to są...
Ale oni mają pierwszeństwo jako lud wybrany, żeby Bóg odmienił ich serca i wszczepił ich ponownie w szlachetne drzewo oliwne.
Ja to znacznie szerzej jak gdyby rozumiem już teraz. Kasia idzie jak gdyby tym rytem tradycyjnym, który święty Paweł opisywał. Ja w tym momencie patrzę już na każdego chrześcijanina, który ma możliwość powrotu i powrotu do pełni łaski i do pełni miłosierdzia Bożego poprzez wszczepienie z powrotem w lud Boży.
No ale posłuchaj, bo tutaj właśnie tak jest napisane. Ja mówię tak, jak jest napisane. Co prawda, gdy chodzi o Ewangelię, są oni nieprzyjaciółmi ze względu na wasze dobro, nasze. Gdy jednak chodzi o wybranie, są oni ze względu na praojców umiłowani, bo dary łaski i wezwanie Boga są nieodwołalne. Podobnie bowiem jak niegdyś byliście nieposłuszni Bogu, teraz zaś z powodu ich nieposłuszeństwa dostąpiliście miłosierdzia, tak i oni stali się teraz nieposłuszni z powodu okazanego wam miłosierdzia, aby i sami w czasie obecnym mogli dostąpić miłosierdzia.
Czyli Bóg dopuszcza, że no tu się pojawia taki, taka zazdrość chyba w stosunku do tego, że osoby, które były kiedyś daleko od Boga, zostały przyciągnięte bliżej, wszczepione w Niego. Ktoś, kto sobie rości prawa do, do pewnych, no może właśnie takich prawd historycznych, tak jak naród żydowski, nagle okazuje się, że są postawieni w sytuacji, że widzą, że poganie są nawracani, poganie przychodzą do Pana Boga, a oni co? No przecież jesteśmy ludem wybranym, co z nami?
No tak, ale oni zawsze mają szansę przyjąć Jezusa jako Pana i Zbawiciela.
No, każdy tak naprawdę, kto odszedł od Chrystusa, nigdy nie ma zamkniętej drogi. Łaska Chrystusa, którą ofiarował, że każdy, kto przyjdzie i wyzna, że jest Panem i Zbawicielem, będzie przyjęty. I to jest powiedziane, że żadne dary nie są yy, czasowe, że wszystkie dary łaski i wezwania Boże są nieodwołane, więc to, co Bóg raz powiedział, tego nie odwoła.
Amen.
Amen. Życzymy Wam tego, żebyście cały czas trwali, wszczepieni w ten główny pień, jakim jest Chrystus. Nawet jeżeli zdarzy się tak, że zostaniecie od Niego odcięci, to miejcie świadomość tego, że łaska Boża jest nieodwołalna, że Wy zawsze na powrót możecie być wszczepieni w pień Chrystusa, że to wszystko, co jest przygotowane dla tych, którzy są blisko Boga, jest też Waszym udziałem. Bądźcie święci, jak święty jest nasz Pan. Żegnamy się z Wami do następnego razu. Polecamy Was opiece Niepokalanej i będziemy starali się obejmować Was modlitwą. Pamiętajcie o zadaniu, które przez tydzień mamy podjąć i bądźcie wytrwali, systematyczni, odporni i ćwiczcie. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Pa.